Robert Lewandowski i F C Barcelona odrzucili ofertę. Polak zostaje w Katalonii. Paul Pogba oficjalnie piłkarzem A S Monaco. Tak emocjonującego przywitania dawno nie widzieliście. Pogba powiedział także to, co myśli o Juventusie, no a to na pewno nie były miłe słowa. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Totalne kuriozum na klubowych mistrzostwach świata. Przerwali mecz na pięć minut przed końcem. Chelsea i Palmeiras awansowali do ćwierćfinału. Reprezentacja Anglii wygrywa Euro U dwadzieścia jeden. To koniec Davida Alaby na Bernabeu, a F C Barcelona dopiero za kilka dni skończy płacić Leo Messiemu. forBET wprowadza nową ofertę powitalną Bonus Box. Do wyboru masz aż osiem różnych pakietów, a co najważniejsze, to ty decydujesz, jakie bonusy chcesz otrzymać na start. Graj bez podatku, bez limitów, bez ryzyka, z bonusem do depozytu czy bezpiecznym zakładem. Wszystko zależy od twojego wyboru. Ten szeroki wachlarz pakietów daje ci pełną swobodę decydowania o tym, jak chcesz grać. Rejestracja jest szybka, a całość przejrzysta i prosta. Kliknij link w opisie, sprawdź szczegóły i wybierz swój idealny pakiet. Oferta jest kierowana tylko do osób pełnoletnich. Pierwszym ćwierćfinalistą klubowych mistrzostw świata zostało Palmeiras. Wczoraj w meczu jednej ósmej poradzili sobie z Botafogo, wygrywając jeden do zera. Już w dziesiątej minucie Vitor Roque był o krok od zdobycia gola, ale piłka minimalnie przeleciała obok słupka. W podstawowych dziewięćdziesięciu minutach jednak nie padła ani jedna bramka, a to oczywiście oznaczało dogrywkę. Dopiero wtedy w minucie setnej Paulinho uderzył po ziemi, nie do obrony. Na klubowych mistrzostwach świata obowiązuje dość rygorystyczny przepis. Jeżeli w promieniu szesnastu kilometrów od stadionu uderzy piorun, to mecz natychmiast zostaje przerwany. Piłkarze udają się do szatni, a kibice muszą opuścić trybuny. Oczywiście celem tego jest bezpieczeństwo, ale wczoraj doszło do kuriozalnej sytuacji w meczu pomiędzy Chelsea a Benficą. Chelsea prowadziła od minuty sześćdziesiątej czwartej po naprawdę ładnym uderzeniu z wolnego Reece'a Jamesa. Jednak w osiemdziesiątej piątej zdecydowano się na przerwanie spotkania, oczywiście z powodu uderzenia pioruna. Do końca regulaminowego czasu gry no pozostało zaledwie kilka minut, nawet jeżeli doliczymy ten dodatkowy czas, który dodałby sędzia, to mecz prawdopodobnie i tak zakończyłby się za jakieś dziesięć minut. Wiele osób uważa, że po prostu można było poczekać do końca regulaminowego czasu gry, a ewentualną przerwę zarządzić dopiero, gdyby Benfica doprowadziła do wyrównania. Zamiast tego podjęto decyzję o natychmiastowym przerwaniu gry, co wzbudziło sporo emocji. Oczywiście pojawiły się też pytania o zasadność tak restrykcyjnych przepisów. Dogrywam teraz aktualizację, gdyż spotkanie po naprawdę długiej przerwie zostało wznowione i uwaga, Benfica jednak wyrównała. W doliczonym czasie gry sędzia podyktował rzut karny, którego na gola zamienił Angel Di Maria. Ta bramka dała oczywiście dogrywkę, ale w niej szans rywalom nie dali piłkarze z Londynu. Od sto ósmej do sto siedemnastej minuty zdobyli aż trzy gole. Trafił Nkunku, Neto oraz Dewsbury Hall, dając Chelsea awans do ćwierćfinału turnieju w U S A. Tym samym stało się jasne, że piątego lipca w Filadelfii Palmeiras zmierzy się z The Blues. A już dzisiaj o godzinie osiemnastej Paris Saint-Germain kontra Inter Miami, a o godzinie dwudziestej drugiej Flamengo zmierzy się z Bayernem Monachium. Reprezentacja Anglii obroniła tytuł mistrza Europy do lat dwudziestu jeden. Wczoraj w finale Euro U dwadzieścia jeden pokonali Niemców trzy do dwóch. Mecz jednak na pewno do łatwych nie należał. Po dziewięćdziesięciu minutach był remis po dwa, a decydująca bramka padła dopiero na początku dogrywki. Dla Anglików to już czwarty tytuł w tej kategorii wiekowej. Triumfy odnosili w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, dwa tysiące dwudziestym trzecim, no i teraz dwa tysiące dwudziestym piątym. trzeciego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, sześćdziesiąta druga minuta meczu pomiędzy Empoli a Juventusem. Właśnie w tym momencie na murawę Massimiliano Allegri wprowadza Paula Pogbę, który nie wiedział jeszcze, że to będzie jego ostatni profesjonalny mecz na blisko dwa lata. Francuz został zawieszony z powodu dopingu i miał nie pojawić się na murawie przez cztery lata. Jednak jego kara po apelacji i przedstawieniu wyjaśnień została skrócona i już w marcu mógł powrócić do gry. Juventus jednak nie poczekał do tego czasu i rozwiązał z nim umowę w listopadzie, jeszcze przed skróceniem jego zawieszenia. Gdy w marcu już Pogba mógł wrócić do gry, no to ponoć szukał zatrudnienia, ale nie znalazł go ani w Europie, ani na Bliskim Wschodzie, ani też w U S A, gdzie mieszkał i przygotowywał się do powrotu. On oficjalnie stał się faktem wczoraj, w momencie składania podpisu pod kontraktem z A S Monaco. Była to na pewno bardzo ważna chwila w jego karierze, gdyż momentalnie zaczął płakać, a ten wzruszający moment został uwieczniony i opublikowany na social mediach klubu. Co ciekawe, to Paul Pogba, choć jest Francuzem, to jeszcze nigdy nie był zawodnikiem klubu występującego we francuskich rozgrywkach. Grał albo dla Manchester United, albo dla Juventusu, więc za jakiś czas zagra swoje pierwsze spotkanie w krajowej lidze. Umowa Paula Pogby z A S Monaco będzie obowiązywała przez kolejne dwa sezony, do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Kilka dni wcześniej, przed wczorajszymi wydarzeniami, Paul Pogba pojawił się we francuskim magazynie informacyjnym Sept à Huit, gdzie opowiedział o tym, jak z jego strony wyglądała historia rozstania z Juventusem. W Juventusie poprosiłem o możliwość skorzystania z masażu lub trenera fitness, ponieważ zawsze byłem częścią zespołu. Miałem do tego prawo. Powiedzmy, że mnie nie wspierali, nie rozumiałem dlaczego. Myślałem, że jestem w stanie wojny z dopingiem, ale nie z Juventusem. Pogba podsumował to, że bardzo zawiódł się na postawie klubu. Cztery lata temu Leo Messi rozstał się z F C Barceloną i oczywiście to wydarzenie było jeszcze bardziej wzruszające niż wczorajsze podpisanie kontraktu pomiędzy Pogbą a A S Monaco. Tam płakał chyba każdy, Leo Messi, jego żona, koledzy, no i setki tysiące kibiców, którzy patrzyli na te smutne obrazki, no i w sumie to pewnie do dzisiaj się wzruszają.
Zaskoczeniem dla wielu może być fakt, że F C Barcelona tak naprawdę nadal płaci Argentyńczykowi, choć on od długiego czasu jest po drugiej stronie oceanu, a wszystko rozgrywa się o czasy pandemiczne, gdy świat został kompletnie zamknięty. Kibice nie mogli wejść na trybuny, a rozgrywki ligowe, no i wszelkie inne zostały zawieszone. To w konsekwencji niosło za sobą problemy finansowe, które oczywiście dotknęły także kluby. F C Barcelona wyszła z prośbą do swoich zawodników, aby ci zgodzili się na podpisanie aneksu do umowy, który zakładał, że tymczasowo będą otrzymywać niższe wynagrodzenie, które oczywiście później zostanie uregulowane. Okazuje się, że wyrównanie zaległości zajęło aż cztery lata. Dziennik A S informuje, że Leo Messi z końcem czerwca tego roku otrzyma z Dumy Katalonii ostatni przelew opiewający na pięć milionów dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy euro, a z końcem tego miesiąca z listy płac Barcy znikną jeszcze tacy piłkarze jak Ousmane Dembele, Sergi Roberto, Jordi Alba, Antoine Griezmann, Philippe Coutinho, Miralem Pjanic czy też Sergio Busquets. Z tego wynika, że F C Barcelona w czerwcu wykona przelewy na kwotę niemal trzynastu milionów euro i wszystkie te pieniądze trafią do piłkarzy, którzy już od dawna nie są związani z klubem. To tylko pokazuje, jak duże problemy finansowe ma F C Barcelona i jak źle była zarządzana. Wczoraj informowałem Was o kolejnej kontuzji Davida Alaby. Defensor Realu Madryt doznał urazu mięśniowego lewej nogi, co wyklucza go z gry na około miesiąc. Jego powtarzające się problemy zdrowotne najprawdopodobniej przesądzą o tym, że będzie to jego ostatni sezon w barwach królewskich. Według mediów Austriak nie znajduje się w planach Xabiego Alonso, a fakt, że jest on bardzo podatny na kontuzję, sprawia, że jego odejście nie wzbudzi większego żalu w klubie. Dziennik A S informuje, że po prostu Real Madryt nie zamierza mu zaoferować nowego kontraktu. Obecna umowa wygasa trzydziestego czerwca przyszłego roku i kolejnej już ma nie być. Tym samym Florentino Perez zaoszczędzi dwadzieścia dwa i pół miliona euro, które David Alaba rocznie inkasuje z klubowej kasy. Być może w Europie już nie znajdzie tak wysokiej pensji jak w Madrycie, ale jeżeli obniży swoje wymagania finansowe, to na pewno któraś europejska drużyna na niego się skusi. Robert Lewandowski pozostaje w F C Barcelonie, nawet pomimo tego, że ostatnio dostał olbrzymią ofertę z Bliskiego Wschodu, to Camp Nou nie opuści. Jak donosi dziennik El Nacional, zarówno Robert Lewandowski, jak i F C Barcelona jednogłośnie odrzucili propozycję, która niedawno wpłynęła do klubu. Nie ujawniono jednak, o jaki dokładnie klub chodzi, ale oferta była naprawdę imponująca. Według przecieków Robert Lewandowski mógłby zarobić ponad sześćdziesiąt milionów euro brutto w ciągu dwóch sezonów. Wynika jednak, że do rozmów nawet nie doszło. Robert Lewandowski jest zdeterminowany, aby kontynuować swoją przygodę w Katalonii, a władze klubu, znaczy Dumy Katalonii, nie były zadowolone z oferty, jaką dostali od klubu z Bliskiego Wschodu.
Choć na razie temat transferu jest zamknięty, to wiele wskazuje na to, że w przyszłości może powrócić. Przenosiny na Bliski Wschód pozwoliłyby Lewemu utrzymać bardzo wysokie zarobki, a dla Barcelony oznaczałoby odciążenie budżetu i większy luz w kwestii finansowego fair play. Na ten moment jednak Robert Lewandowski nigdzie się nie wybiera. Na dzisiaj to koniec. Pamiętajcie o promocyjnej akcji Forbetu, a link oczywiście na dole w opisie.